Siema, ja jestem Paweł, a że w tym roku nie mamy śniegu, to zorganizowaliśmy suchy kulig. Koncepcja się zaczyna tak, że linę przewiązujemy tutaj przez prawą i lewą, po środku chycimy tym grubym pasem i pas jakkolwiek musimy zamontować do peszkota. Mam nadzieję, że to się będzie ślizgało na... Nie wiem, co jest teraz w sumie.
Mróz.
Mróz, lód, śnieg, zamarznięty śnieg, no to może da radę. Jedziesz gdzieś na Sylwestra?
Nie wiem.
To już nie pojedziesz.
A. Co to był za kop?
No bo popatrz się. Bo tutaj odstaję po ostatniej jeździe, widzisz? I myślałem, że jak to kopnę, to to się wbije, ale niestety.
A. Prawie maska się złamała, co mówię. Motokoty V2, co?
A kask sobie wziąłeś?
Tak. A ty też sobie.
Dobra. Nie no, gdzie? W aucie?
No, później ja ciebie ciągnę.
Jak?
Normalnie.
Jak ty prawa jazdy nie masz?
A to do prowadzenia to może są umiejętności, nie?
<laughs> Dobra.
Których też brakuje, ale... Nie no, na jedynce spokojnie, nie?
Ja to się będę bał. Cykał tego. Ej, i teraz sobie poczuj, że taka Grażynka sobie pójdzie na jakiś spacer ze Stefankiem. Taki wiesz, przedpołudniowy, drugi dzień świąt, pójdziemy sobie na przykład w jakieś pola, przespacerujemy się, a tam stary kot ciągnie maskę samochodu, a na niej jakiś ziomek jedzie.
Ja.
Ale patola, nie?
Jak się myśli, że taki subafor, że muzyka nadupcała.
Ej, patrzcie, bo Mikołaj wpadł na pomysł, żeby normalnie tu po asfalcie się ciągnąć. I wyobraźcie sobie, że jest drugi dzień świąt, godzina 12:40. Hałas jak olera, bo ciągnie się maskę na asfalcie. Ludzie wychodzą, patrzą się, a tam kot ciągnie maskę, nie? Po ulicy. Ale mi się wydaje, że za chwilę telefon i policja by była.
No! Chyba!
Co jest?
Ej, jak wstawiłem storkę, że robimy suchy kulig, to tam dwie osoby się zapytały, ale co to jest suchy kulig? No to już teraz wiecie, czym może być suchy kulig w grudniu. Ej, myślałem, że to syreny. Przez chwilę, a to pociąg.
No już.
Dobra, stwierdziliśmy razem, że wbijamy się w to pole kukurydzy. Ciekawe, czy ta maska wytrzyma. Znaczy maska to może wytrzyma. Gorzej z nami, bo coraz głupsze pomysły przychodzą do głowy. Świąteczne, jakby nie patrząc. A za kilka dni Sylwester, więc pasowałoby być w miarę zdrowym. W ogóle jak będziemy jeszcze sprawni do stycznia, to mamy kilka pomysłów na tego kota, naciągnięcie w ogóle czegokolwiek, bo ma spaść śnieg. Więc jakbyście chcieli coś zobaczyć, to zapraszam do sekcji komentarzy. Na pewno wybierzemy coś kreatywnego, tak jak my to robimy. No panie, to się wyklepie, to się wymaluje i jeszcze w aucie będzie.
To jeszcze pojedzie.
No raczej.
Dobra, moi drodzy, kończymy powolutku. Suchy kulig oceniamy na jakieś 8 na 10 w sumie.
Mogło być, no.
I za tydzień jak spadnie śnieg, to robimy pełnoprawny kulig. Będzie maska, będzie snowboard, będą narty i będzie coś, co wy wymyślicie. Także sekcja komentarzy jest wasza, a my będziemy mieli do dyspozycji kota na pewno i myślę, że kłada 4x4, więc zapowiada się naprawdę całkiem fajnie. Weź gaśnicę, bo ja się boję, a ty masz czas.
Ale patera, patera. Nagrywaj.
No. <laughs> Patrzcie. Ona nie działa, więc coś, znaczy ile będzie to miało? Z 20-30 lat, więc no niestety nie jesteśmy w stanie nic zrobić. O!
Działa!
Łopie!
Chłopie, że prawie wpadł!
Bon Jazz. Jest kotek, jest ogon, jest choinka i jest zimowe upalanie.